Hejka naklejka, jestem Koko i witam was w kolejnym odcinku serii Resident Evil 2. No i co, moi drodzy, ostatnio zakończyliśmy w więzieniu. Naszego reportera coś zgniotło i oczy mu wyszły na wierzch, ale musimy dowiedzieć się co i musimy pewnie tutaj jeszcze troszeczkę poeksplorować. Także nie przedłużam i zapraszam do odcinka. Nie słychać mnie było, wiem, wyciszyłam, bo Snoopy szczekał. Mamy korbkę, więc elegancko. Panel zasilający areszt. Panel zasilający nie działa. Czy osoba odpowiedzialna może się tym niezwłocznie zająć? Zakładam, że wszyscy to wiedzą, ale ponieważ panel zasilający areszt jest cholernie stary, trzeba będzie wymienić te specjalne kostki z obwodami. Mikro. Już działa. Już działa, nie? Których już nie produkują. Powinny być jeszcze w generatorowni. Dopisek. Podobno w generatorze została ostatnia kostka z obwodami. Jeszcze jedna ma gość, który zajmuje się naprawą dzwonu na wieży zegarowej. Niech mu ją ktoś zakosi, to znaczy grzecznie poprosi, by ją oddał. Dobra, czyli wieża zegarowa i generatorownia. I wtedy to otworzymy i dostaniemy. Tylko i pozbyliśmy się tych gałganów wszystkich, bo jak my to otworzymy, to wiecie, co się stanie. Te patałachy wyledzą i... Żyjesz jeszcze? Sprawdźmy. No dobra, no nie ruszają się, więc chyba jest git. Cyk. Cyk. Czyli my tutaj się nie wydostaniemy. Dobra. Mamy to. To tak. Tu mamy wszystko. Parking, czyli my musimy iść tutaj. Nie, my wyszliśmy na parking. Ale my chcemy... A. Gdzie jest ta generatorownia? Musimy tak wyjść na parking zapewne. Nie tu, halo.
I tam musimy iść. Bo się otworzyły drzwi. A drzwi się otworzyły. Tyk. I tak. Idziemy sobie tu, będzie ślepy zalulek. Niebieskie. Emi, nie strasz ty mnie. I niebieskie ziolo usuwa toksyny z organizmu. Połączę sobie z tę mieszankę ziół i mam leczniczą i usuwającą toksyny. A jak toksyny pojawiają się, to będzie chyba jeden znak, moi drodzy. Ale ja już wiem, ale nie powiem. Można, można, nie można, zawału dostanę. I kto będzie wtedy streamował, co? Piesełeły tu są. A tu są. Pieski, przepraszam was. Ale muszę się was pozbyć. Takie na psach mi eksperymentować. Pająków nie będzie, no to dobrze, to się cieszę. Ale wiecie co, najbardziej czego nie lubię w grach, to jak dają psy, które są agresywne i musimy się ich pozbyć, nie? To jest najgorsze. Dobra. Teraz idziemy do kostnicy. Tu na pewno ktoś jest. Wyjdzie mi zaraz stąd. Sekcja zwłok, imię i nazwisko. Justin Hanson. 39 lat. Spostrzeżenie ciało zostało znalezione w celi więziennej przez członka personelu. Dłonie są nadal mocno zaciśnięte w związku ze stężeniem pośmiertnym, które powinno wkrótce ustąpić. Prawdopodobnie zmarł zaraz po... Zmarły był znanym, wielokrotnie karanym kleptomanem. Trudno uwierzyć, ale kradł nawet w więzieniu. Jest to jednak zgodne z wydaną diagnozą kliniczną. Mhm. Justin! Bybał. <laughs> Uwaga. Czy ja tutaj mogę dojrzeć, która to jest? Bo ja tu chyba każdą będę mogła otworzyć. Si.
Ale obawiam się, że jak otworzę każdą, to wiecie, co się stanie. Jeszcze. No jak mnie straszą. Tu jest Justin Bieber. Chociaż... Badaj. Ciebie muszę wsadzić, bo ty mi jesteś niepotrzebny. Pokaż się. Tam się coś zaklinowało, wiecie? Ja to wiem. <gasps> Mamy klucz. O ty! Ty mi tutaj wstajesz? Już nie wstaniesz, no. Teraz zginiesz już na dobre. Bez nogi. O lolo, to była lupa. One na szczęście są powolne. No giń! Ech. Justin. A jak mu było? Nie Justin? Dobra. To nie. Cyk. Wow. A ten co ma? Ale wiesz, co ci zrobię? No właśnie to. Żebyś se poleżała. Cyk. No. To mi się podobuje. Teraz nie wstaniesz. Widziała ty takie rzeczy? Dobra. Raz. Kolanko. Ja w ogóle nie używam tych granatów. W ogóle kompletnie. Może mi się kiedyś przydadzą, ale póki co to nie mój styl walki. Ja tylko spluwa i shotgun. Tu są robaki. <laughs> O. Już?
Nie, ich się nie da zabić. Dobra, straciłam dwa te. Nice. Co mi tu jeszcze wyskoczy? Roślinka. Czy ja chcę tą roślinkę za wszelką cenę? Nie chcę na razie. Tu nie otworzę, dobra. Czyli tak, czyli jakbym wzięła tą roślinkę, na to wychodzi. Tylko, czy ona mi coś dodała? Nie. A tutaj jeszcze. Czy to... A nie, dobra. To jest git. Karaluchy spod poduchy, hopsasa, hopsasa, kocnica tylko została to, a tak to wszystko jest ogarnięte. Najważniejszy był kluczysław. Teraz sobie pójdziemy, tutaj nie pójdziemy, nie? A to nie jest ta strona, tu mam korbę, gdzie wyjdę, co użarło go w połowie, co uratowałam tego typka. Nie, to nie jest tu. A już myślałam. Dobrze, korbę mamy z powrotem, mam nadzieję. Przeładuj może, co? Przeładowane masz, okej. A to, dobra, to mam, to mam. Proch. Idą się. Czy to jest nasza pomieszczenie? Dobrze, to będzie tutaj gdzieś. Część, tak. Dobrze, nie mam miejsca, czyli w związku z tym trzeba to połączyć z dupa. Nie połączę z niczym. Ten błyskowy wywalę. No wywalić mam. Cyk. I teraz sobie weźmiemy to. Dobra. Jeszcze tutaj coś jest. Jeszcze tutaj coś jest. Trzeba jeszcze to spenetrować. Tu trzeba coś włączyć, ale zanim to zrobię, sprawdzę sobie. O, okej.
Za bardzo. Teraz jest idealnie chyba, tak? Nie. O co tu chodzi? <gasps> Miałam żółty, mam żółty? Dobra, dzięki, nie zauważyłam. A, już wiem, co mam zrobić. Nie to. To ma być tu. To ma być... Nie. Ten ma być tak. Ten ma być włączony. Tak. Dałam radę. Nie mówcie, że tu psy lecą. Piesku! O, jeden shotgun i grajbuczek, zespół z kluczy. To zrobię. Widzisz, zapomniałam o tym. Okej. <clears throat> Dobermany, tak. Dobermany. To teraz musimy z powrotem wrócić tutaj, nie? Do więzienia, tak. Nie, jeszcze musimy iść. Jeszcze musimy iść na górę chyba. A, nie ten guzik! Okej. Ja nie, powiem ci. No, w ogóle dla mnie obcinanie uszu, ogonów to jest... Ło! Nie zauważyłam go! Piesku! Nie trafiłam jeszcze. Nie trafiłam. Hu, hu. Ulala. Jeszcze jakiś mnie tu wystraszy? Gałgan mały? Co tutaj jest? A. Dobra. Czyli i tak tędy musimy wyjść chyba. Tak. Czyli musimy iść tutaj. A, no, panika gaming, oj tak. No, psie głupi!
No, zagryzie mnie. Zagryzie. Dawał. Dawał. Jeszcze jakiś? Snoopy, nie słuchaj. Ja kocham pieski. <laughs> A właśnie mi śpi na stopie. Grzeczniuszek. Wczoraj goście byli u niego. Nie tu. Czekaj, jeszcze tutaj muszę iść. Bawili się. Co to jest? Pudełko. A co w tym pudełku jest? Wiadomość od pana Szopa. Czołem chłopcy i dziewczęta. To ja, wasz kumpel z zoo w Raccoon City. Miło was widzieć. Dziś chcę pomówić z wami o bardzo ważnej dla mnie sprawie. Słyszeliście o zabawkach pana Szopa? Słyszałem, że niegrzeczne dzieci ćwiczą na nich strzelanie do celu i to właśnie tak mnie smuci. Grzeczne dzieci nie powinny tak robić, prawda? To bardzo, ale to bardzo niebezpieczne, dlatego nie róbcie tak. To by było na tyle. Do zobaczenia w zoo. Pan Szop się odmeldowuje. No, to są takie łobuzy. Simba niestety kleszcza załapał. Informacja o utylizacji. Przedmiot utylizacji. Klucz do pojazdu patrolowego 7439. Szczegóły. Zagięty klucz. Nie nadaje się już do użytku, ale nadal umożliwia otwarcie drzwi i bagażnika samochodu przy użyciu przycisków. Samochodu, czyli tu pójdziemy sobie. Mamy klucz. Oczywiście, że mamy klucz. Wkurzający sąsiad. Tak, mamy połącz. A w ogóle jak wygląda stan nasz zdrowia? Dobry. A jest bardzo dobry? Bo w sumie pies nas chyba ciapnął. Obejrzyj. Co tam masz w środku? 3, 4, a, kluczyk. No dobra.
I mamy film. Wiem, co zrobimy. To zrobimy w takim razie. Użyj. Teraz jest elegancki. Już tu nic nie zbierzemy. O! Ra, ra, ra. Ono tu. Cześć. Padłeś. Dobra. Ło, z takim impetem! On jej wsadził. <laughs> Wsadziłam jej granat do pyska. O, <laughs> ja myślałam, że noża użyliśmy. A ja mam granat. No spoko. Podobuje mi się to. <laughs> Ty, ja to zostawię. Nie nóż, granat. Niech będzie granat. To mi się podobało. A, to są te mędy. Coś tu będzie. A to jest ta zabaweczka. Znajdźka. Jestem, czy ile już ominęłam tych znajdziek? To jest dobre pytanie. O której idę spać? No, zaraz. Myślę ogarnąć jeszcze... Wiecie co? To zapis. Potrzebuję zapisu. A zapis... Muszę tutaj dojść chyba do tego więzienia i po tym będziemy kończyć, jak będzie cutscenka. Bo póki co no nie mam zapisu, muszę dojść do zapisu. Także jeszcze, już troszeczkę. Już troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. <laughs> Kostnica, mam tylko ten kwiat. No, really? Skąd te psiury się tu biorą? Gdzie jesteś? Sie. Dobra. Który do golenia? Uff. Ty bydloku. No! <laughs> Żebym ja nie trafiła w psiura.
No, trzeba się umówić na tego kebaba. I sobie tam pograć, zrobić te eventy. Dobrze, idę. Nie. Gramy w Kebab Chiefs. Mam nadzieję, że te gałgany już nie wstaną. To jest... Ej. Zaraz, Emi, sorry. Ja jeszcze muszę wrócić. Jeszcze muszę wrócić, bo muszę znaleźć ten samochód. Tam w samochodzie mogą być różne fajne rzeczy. I to był samochodzik. Gdzie tu są numery? To będzie chyba ten. Nope. 2, 5, 2, 3, 6. Nie. To chyba nie tutaj. Jeszcze raz. Gdzie jest ta notka? Klucz do pojazdu patrolowego 7439. Zagięty klucz nie nadaje się. Umożliwia otwarcie drzwi i bagażnika. No to który to samochód? Będzie tamten? Jak otworzę to? Może to być tamten. Bo tutaj nie ma takiego samochodu. Dobra, lecimy ogarnąć te drzwi. Nie, tu znowu zrobiłam ten sam błąd. <clears throat> Czekajcie. Tam zbadałam? Nie, tu chyba nie przejdę. Tu nie przejdę. Hej. Dobry. A jak będzie potrzeba, to wezmę. Użyję. Pudełko. Obejrzyj. No okej.
Z czym? Z kluczem? Nie. Ja już użyłam? To ja zrobiłam. <clears throat> Użyłam chyba, nie? Jeszcze jeden. Aha, muszę ten element znaleźć. Okej. Czyli muszę iść na dach, czy gdzie to tam? O Boże, to ja muszę się cofnąć. Ale nadrobiłam drogi. No tak. Dobra, ale psy popadały. Tak, tu prosto. Tam nie przejdę. I tutaj. Czy mi tu jakiś pieseł wyskoczy? Witamy w Raccoon City z powrotem. Pięknie. Ale co, ja nie miałam nic? Amunicji? No to wychodzi jakoś. Mam wrażenie, że te amunicje to mi po prostu znikają. Same. Zapis mamy. I to zrobię. I tutaj, moi drodzy, będziemy kończyć. Akurat na 23:01. Idealnie. Na psy zużyłam, no. Czekajcie, jeszcze sobie tak. Tutaj mamy Nununie. W takim razie tak. To przechowamy. Nie wiem, czy to mi się teraz przyda.
I w tym momencie będziemy kończyć, moi drodzy, odcineczek. Została nam jeszcze jedna kostka do zdobycia w wieży zegarowej, ale to już w następnym odcinku.
Na razie to schowam. Jak coś, to to wyciągnę. Kordka może się przyda.
Ja Wam dziękuję za dziś. Jeżeli Wam się podobało, łapki w górę i komentarz, będzie mi bardzo miło.
Zakładamy jeszcze.
Jak również zostawcie subika i klikajcie w dzwoneczek, dzięki temu żaden film Was nie ominie.
To muszę przechować, bo to muszę mieć w tym.
A jeżeli chcecie odwiedzić mnie na moich socjalkach, linki macie w opisie.
Klucz może mi się przydać, więc to zostawię też.
Do zobaczenia, do następnego. Bye!